Słyszeć? Chyba jeszcze nie ma, ale dwunasta godzina według mnie już jest. Wydaje mi się, że możemy rozpocząć konferencję prasową. Proszę Państwa, siądźcie. Chciałam tylko przypomnieć, że przez dwadzieścia lat port w Kędzierzynie-Koźlu stał, nic tam się nie działo, stał odłogiem. Inwestycja, którą zamierzamy zrobić, to jest taka typowa rewitalizacja portu. Dosłownie rewitalizacja portu.
Jak czytam wprawdzie w dziedzinie czy w sektorze tak zwanym oil and gas pracuję ponad dwadzieścia pięć lat, ale wydaje mi się, że jak czytam wszystkie e, obecne mm, opracowania dotyczące rewitalizacji dróg wodnych w Polsce, szczególnie Odry, e, to wydaje mi się, że ten projekt jest taki bardzo naturalny, taki bardzo e, dla wszystkich dobry. I dla miasta Kędzierzyn-Koźle, myślę, że dla inwestorów i dla Odry. E, Wiem, że też jest przecież porozumienie niemiecko-czesko-polskie dotyczące właśnie tego, żeby tą drogę tutaj wodną zrewitalizować, połączyć z Dunajem. Oby się to wszystko udało. E, Jeżeli chodzi o samo przedsięwzięcie, to my nie zamierzamy czekać. E, Planowane są jakby trzy elementy tej inwestycji. To jest, to jest terminal chemiczny, terminal kontenerowy i terminal dla drobnicy, dla poje-, dla, dla towarów sypkich. My nie będziemy czekali. Umówiłem się tutaj z kolegami, że się we wtorek spotka-, w piątek spotkamy już z projektantami w Krakowie i będziemy popychali wszystkie tematy związane z pozwoleniami. Tak jak tu pani prezydent powiedziała, że chciałaby się za dwanaście miesięcy spotkać i już ocenić, jakie są postępy. Ja też tak bym chciał.
And uh, we've already uh, done investments in Poland. We are exci- very excited about Poland, and uh, we are very excited about this revitalization of this port.
Jesteśmy dużą firmą zajmującą się zarządzaniem aktywa, aktywami. Posiadamy już doświadczenie w zakresie inwestycji na rynku polskim. Natomiast jeśli chodzi o tą inwestycję, jesteśmy nią bardzo, bardzo podekscytowani, szczególnie jeśli chodzi o rozwój infrastruktury portowej.
Um, and I think what makes us most excited about this particular investment in the ports is that uh, there's really lots of um, partners involved, where we have, you know, great strategic partners uh, to work on this project with us. We have uh, great partners um, uh, when it comes to customers.
So it's, it's basically, it's a, I feel it's a great group of partners connected by trust, and uh, that's what makes us very excited about this particular project.
To, co jest elementem takim wymagającym podkreślenia i czyni nas mocno podekscytowanymi tym projektem, jest to, że cieszy się on dużym zainteresowaniem spośród naszych partnerów. Pozyskaliśmy już pewien partnerów, którzy zainteresowanych współpracą, zarówno jeśli chodzi o partnerów branżowych, potencjalnych klientów, jak i również partnerów zainteresowanych aktywnym włączeniem się w rozwój infrastruktury terminalowej. I mówimy tutaj o dużych, istotnych graczach właśnie na, na tych obu rynkach.
Wiemy, że umowa jest realizowana.
Tak, myślę również.
Dziękuję.